Szanowni Państwo, droga Polonio, dziś obchodzimy Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej. Tego dnia Polacy na całym świecie wspominają długą historię biało-czerwonych barw narodowych i z dumą eksponują flagi na zewnątrz swoich domów i mieszkań. Zachęcamy naszych rodaków również w Niemczech do kultywowania tego święta. Ale 2 maja to również Dzień Polonii i Polaków za granicą. Polska, uznając szczególną rolę Polonii, uważa współpracę ze środowiskami polonijnymi za jeden ze swoich priorytetów. Wierząc, iż święto to jest ważne dla wszystkich rodaków, niezależnie od miejsca, w którym żyją, szczególnie dziś łączymy się myślą z Polakami za granicą, dziękując im za działania na rzecz dobra naszego państwa. W Niemczech mieszka ponad 2 miliony Polaków. Wielu z nich jest zrzeszonych w różnego rodzaju organizacjach polonijnych, które propagują polskie tradycje, kulturę, muzykę, język ojczysty oraz prowadzą działalność oświatową. Wspomnę tu tylko najstarszą organizację polonijną, Związek Polaków w Niemczech spod znaku Rodła. Ponadto nasi rodacy są zaangażowani w działalność polonijnych klubów sportowych oraz drużyn harcerskich. Bardzo istotna jest również ich działalność społeczna. Zauważając rosnącą różnorodność tej grupy, w tym szczególnym dniu chciałbym podziękować Państwu za aktywność w pielęgnowaniu języka ojczystego, kultury, tradycji i obyczajów. Serdecznie wszystkich Państwa pozdrawiam i życzę wielu sił i sukcesów w Państwa szlachetnej działalności na rzecz umacniania polskości w Niemczech.